Siemka wszystkim, z tej strony guga, witam was w kolejnym odcinku z horrorku Roots of Insane, czy coś takiego. Tak, e, ostatnio wydarzyło się to, że... Czy ja mam ten nóż dalej? Dobra, mam. Czy ten dude... Aha, dobra. Ostatnio e, wydarzyło się tak, że ten dude niby się zbagował gdzieś tam, albo coś mnie zapierdoliło. Nie wiem, co to było, ale... O, ja pierkur! No i się znowu tego przestraszyłam, no. No i, no i, no i musimy... Nie, nie wiem, czy go zapidoić, czy nie. Może idziemy najpierw tego, kurde, dude'a pidojnąć. Przestraszę się, przestraszę się, przestraszę. Nie, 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 prze... nie przestraszę się, dobra. Ty poczekaj. Czekaj, ja cię... A ja mogę go tak! Idź spać! O, dobra, poszedł spać, nieważne. Uff, ja perkur. E, powiem szczerze, że ta gierka ma momenty. <laughs> Ma momenty. Tamten breakdance'a tańczy i tyłkiem wymachuje. Mhm. Czyli co? Czyli mam go pidojnąć, tak? Czy co mam zrobić? Daj mnie to. Czekajcie, skoro mamy cztery T, to my się, my się napijemy. My sobie żyćko do kokusimy. Yy, niekoniecznie chciałabym, ale dobra. Ej, halo! Kuku! No patrzcie, no tańczy kuźwa breakdance'a. Dupsztalem wymachuje. Halo? Żartowałam! Kur... O!
Can't be real.
O, jest, exactly. W pistu, nie. Co to jest kuźwa za gra? Nie spodziewałam się, że, yy, że ta gra będzie taka właśnie... Ej, my możemy go kopać też. Ej, wiecie, że jeszcze nie ten? Ja pierkur. Co ja mam teraz zrobić? Tu ten pan ostatnio się zbagował i na mnie wyskoczył. E? A! Ej, muzyczka jest jak w Outlaście ogólnie. Nie, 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 nie. Boże, jestem cała zakrwawiona. Co tu jest? O ja pierkur! Sama się strollowałam, kuźwa. Nie ten przycisk. Tak. Dokładnie, I feel like that. Yes, yes, yes. No. Powiem szczerze, że... Halo.
Czy można zapalać w tej grze cokolwiek? Latarkę? To jest za ciemne. Czekajcie. Options. Optiony, optiony, grafiki, grafikę. E, czy tu jest jakiś grafikę, grafikę? Czy można tutaj kuźwa podjaśnić? Gama. Przecież ja kuźwa nic nie widzę. Kontynuuję. No i co? Może nic i tak dalej nie, pod, nie podtegowała. Gdzie mam iść? Halo? Dzień dobry? Okej. Niekoniecznie chcę tu wchodzić.
Hey! Who are you?
Co to jest?
What are you doing? What the?
What? Czemu on gada do czegoś dziwnego, co przypomina latarkę? Czemu mówisz who are you do kuźwa latarki? Halo? I can, I can take it? No. Hmm. Nie no, bez jaj. What the hell? Hmm. To jest very strange. I obrzydliwe do tego. Fuj! Błagam, niech na mnie nic nie wyskoczy, bo ja nie jestem na to gotowa. Kolejna bateria. Hej! Czekajcie, czy ja dobrze idę? Dzień dobry? Kur... Powiem szczerze, że jak ktoś chce się trochę pobać, a jest strachliwy tak jak ja, to no problem. Dobra gra dla niego. O. O, pan. O, cholipka. Załatwimy go tak jak poprzedniego. Chodź. Juhu! Jezus!
Hey, keep your hands off me!
Trafiłam, kuźwa, pi w pizdu. Boże, dobrze, ta gra jest taka krótka. Nie wytrzymałabym dłużej. Kuźwa, po co ja ciągle macam to? Wiecie, jak trzeba machać myszką, żeby kuźwa się odczepić od te... tego... Siekiera, majna, yeah! Ku? Może siekierą będziemy teraz walić. What is that?
Hugo, nic się nie da. Kuźwa, kolejne coś wzięłam. What is that? Key. This is the key. I have, but I don't know why. Find the gen- generator for the uh, first floor? A? Kuźwa, generatora im się zachciało. Ja się już tu pogubiłam. Czy to jest w ogóle jakaś mapa? Paliwo? Nie? Generator? Co wzięłam? Nie co. What's that? Czemu ja wszystko mogę podnosić, a ogólnie nie mogę tego brać? To po co w ogóle podnosić? Excuse me. It seems that generator is out of gas. Find a gas can and full gas barrel to turn it on. First find the fuel. Ok, czyli musimy znaleźć ten, jakąś zapełnioną tą. Musimy tu dolać. Kuźwa, musimy dolać. Czyli dlatego mogę macać. Musimy dolać paliwo. Gdzieś musi być jakaś pełna. Mogę cię wziąć? Please, can I take it? No. No! Chcę tą drugą wziąć. Aha, on się cały czas bierze ta pierwsza. Cholipka. To musimy pomacać wszystkie te tiruriru. Jeżeli w ogóle się dadzą. Czekajcie. Gas can. Hmm. Tylko że ja nie mogę nic wziąć, no. Coś muszę pomacać. Bo nie mam tego, nie? Chyba nie. What is that? Hugo wie, jak to się bierze.
Kurde ty, dude. Wszędzie tak ciemno, że nic nie widzę. Hmm. Co tu można kliknąć? O, co tu się ten? What? Naciskamy i... Dobra, nieważne. Pewnie znowu gdzieś pójdę, gdzieś, gdzie nie powinnam iść. Nie, tu nie. To jest tak ciemno, że masakra. A jak się okaże, że w tej grze można zapalać światełko... Czekajcie, czwóreczka. Nie, to jest jakaś bateryjka. I się nie da tego tiruriru. No i znowu utknęłam, no. Zajebiście. Wiedziałam, że tak będzie. Czego this is? Hmm. Pewnie coś prze przeoczyłam. Co to jest? Da się to jakoś kliknąć? Danger. This is very danger. This is very strange also. No jedyne co mogę wziąć to tylko to. Tylko nie mogę tego wziąć. Tylko mogę tylko pomacać. Kumacie to? I mam w ogóle klucz do czegoś. Zaś ci przypiduję, no. Nie no, masakra, no co tu się kuźwa odpidaje, no.
No, no kurde, że funnel to pour... No kurde, że co, że nalać? What is that? Co to? A! Może do tej puszki trzeba wsadzić? Może do puszki. Do tego, tego? Nie. Okej. I co teraz? Kuźwa, czemu ja mogę wszystko podnieść, a nie mogę tego? Nie mogę... O! O, dobra. To się na, na, na czerwono podświetla. Okej, i co? Co teraz? Halo? Find the full gas barrel. Kuźwa, serio? Nie gadajcie, że muszę tą wiel wiel wielką tą puszkę znaleźć. Czekaj, find a full gas barrel on the basement level to fill the gas can. No co, że mam znaleźć ten? Dużą beczkę. A, dobra. Dużą beczkę trzeba było znaleźć, żeby napełnić y, ten y, can. Znaczy w sensie bańkę, o. Masz, masz, pij, pij, pij. O. Generator is working right now. No i dobra, no i co teraz? Uh, first, uh, use the key you found on the basement floor to enter the board across from the library. No, że mam użyć klucza e, gdzieś. Not far from library, yes? Że tu? Hej, tu gdzie była library, to ja kuźwa nie wiem. Aha, dobra. No i co? Tu było library. Co, że ja niby... O. Halo, na to się nie umawiałam. Ja pierkur. Czekajcie chwilkę, bo muszę coś sprawdzić. I need a check something.
Masakra. Nie, ja, ja tam nie idę, kuźwa. Ona mnie skoczy, no. Zawsze w takich grach oni skaczą. Kur... Wpier, kur, dupa. Nie wytrzymam, kuźwa. Nie, nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ja, dlaczego te horrory, dlaczego horrory są takie, no? Kiedy mi się wszystko wydaje, pieprzę to. Co mam zrobić? Muszę do, do tego... Ty jesteś nieżywy, prawda? Dobra, jesteś nieżywy. Kuźwa, pierkur. Tu mamy iść. No. Nie. Jakieś bebechi tu leżą.
Oh no.
Oh no, yes, exactly. Oh no. Fuj. Który z nich wstanie na bank? Powiem wam szczerze, że, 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 że straszna ta gra. Przynajmniej jak dla mnie. No i nożyczki znowu. Nie chcę nożyczek. Bier tą buteleczkę. O, a. Z buta! Exactly. Idź spać. Ej, ale spoko, że można się tu bronić. Takie coś innego. Tylko taka nieśmiała jestem, że tak powiem. Jeżeli chodzi... <gasps> O ja pierkur! Tupa.
Please. Not.
Dlaczego on ma takie zwidy? To jest dziwne. Mogę to wziąć?
Oh, it doesn't happen again.
On się dziwnie zachowuje. Bardzo dziwnie. Gdzie mam teraz iść? Tylko od drzwi do drzwi, od drzwi do drzwi. A, cholera. What? What? Dlaczego? Co się dzieje?
I'm warning you, stay back!
Nie podchodź. Nie podchodź. Skoczy na mnie jak nic, kuźwa, skoczy na mnie. Pij te interesy, co to jest w ogóle za gra? O, mam ciarki brólu. On skoczy na mnie, on skoczy na mnie. Czy mogę przejść? Mogę przejść? Skopa dostaniesz. Kurw!
Get off of me!
Ty parówo! Ty parówo, kuźwa! Już mówiłam, no! Boże, po tej grze nie, nie mogę się niczego spodziewać, kuźwa. Niby wiem, że skoczy, ale niby nie skoczy. What the hell?
Hey!
Hej?
Who are you? What the?
Mm, kuźwa. On ma niezłe sfizy. Boże.
Doctor Leon. Who the hell's Doctor Leon?
Jakiś e, eksperyment. Czyli tak, czyli... E, że do, doskwiera mu e, ból głowy i że nie może spać, tak? Że nie może kuźwa gadać zbytnio. Okej. Tylko wszędzie tutaj leżą zwłoki. Tutaj coś jeszcze jest? Aha, nic nie ma. Kuźwa, już mnie gardło boli od tych wrzasków.
Why? Why did they do that?
Ja pierkur, dupa. No kuźwa, no! Puśćcie Adze, kuźwa, dźwięki i... Nic nie więcej nie potrzeba, dźwięki i, i koniec, nie? I pozamiatane. Po co ja w ogóle to zbieram? Super. Chodź tu. Ty pierdoła. Dobra, poszłeś już spać? Kuźwa. Wyskoczy, wyskoczy coś. Nie? O, siema. Ja pierkur! Shit. O fuck. Jezu! Kolano cię boli. Przepraszam. Aha, I'm so sorry. Kuźwa. Ja pierdzie... Ta gra jest dziwna.
Powiem szczerze, że, że ma momenty. Już się zmęczyłeś, no. Wiem, wiem. Że, co? Więcej was matka nie miała? No i co? A jak się wszyscy rzucą? O Jezus! Wszyscy się rzucą! Ja pieprzę, no. O, panie. Dobre. O, kuźwa. Fuck. Nie wierzę w to. Gorsze to się boję, gdzieś mnie z boku. O, ja! No, coś się stało z tobą. Fuj. Eksperyment. Czyli jest bardzo agresywna. Koleżanko, byłaś agresywna? Dlaczego? Ja co? Kuź... Co?
Shut up! Just shut up!
Co kuźwa? Czy ty jesteś normalny, kuźwa? Ja pierkur. Nie. Powiem, powiem tak. To jest kuźwa dziwne. To, to jest dziwne, ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. I do zobaczenia już w następnych. I mam zawał. Ogólnie ja się boję dźwięków, ja się boję takich gier. Yy, nie wiem dlaczego. Znaczy wiecie, no ja lubię horrory, ale lubię się też bać, ale jak się boję, to nie lubię w danym momencie, a później i tak lubię. Także no, do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!